Dzisiaj proponuję danie, w którym to, moi drodzy, wykorzystam dorsza atlantyckiego, ale zobaczcie, w jakim fantastycznym towarzystwie. Od czego rozpoczynam przygotowanie naszego dania? Od zrobienia szybkiej konfitury z pomidorów. W tym celu olej się delikatnie podgrzewa, zatem pierwszy składnik kurkuma. Nazywana najczęściej przyprawą życia, dlatego że działa przeciwzakaźnie, przeciwwirusowo. Teraz przychodzi pora do dodania klasycznej passaty pomidorowej, czyli pomidorów przetartych. Passata tym się różni od koncentratu, że jest rzadsza. Skwierczy. Pomidory rozjaśniały, stały się lekko pomarańczowe. I tak chciałem, bo ta kolorystyka będzie mi właśnie odpowiadać. No oczywiście teraz jeszcze jakieś dodatki. Sól i pieprz to taki związek, nierozerwalny związek w kulinariach na całym świecie. Troszkę czarnego pieprzu, świeżego, mielonego i coś, co nada większej kwasowości, a będzie doskonałe, bardzo nieduża ilość octu jabłkowego. Konfitura pomidorowa, taka na szybko, jest gotowa. Oczywiście zawsze musimy spróbować, czy to już ma odpowiedni smak. Zatem czynię to. Ja się od razu śmieję, bo o to mi chodziło. Delikatna konfitura gotowa, zabieram się za bohatera, czyli za dorsza. Myślę, że to będzie jeden kawałek, to będzie drugi. Rozkładam sobie pergamin. W jakim celu? Dlatego, że na nim ułożę plasterki wędzonego, surowego boczku. Proszę pamiętać też o jednym, że nakładamy tak boczek, żeby plaster na plaster zachodził. Nie kładziemy jeden koło drugiego, tylko delikatnie nakładamy jeden plasterek na drugi. O jednej rzeczy zapomniałem, muszę wrócić. Oczywiście użycie znowu dwóch składników, bez których uważam żadne danie nie wychodzi, czyli sól i pieprz. Natomiast z solą ostrożnie. Dlaczego? Dlatego, że boczek surowy, wędzony jest słony. Teraz już mogę śmiało zawijać naszego dorsza. Pierwszy gotowy. Zabieram się za drugi. I znowu nieduża ilość soli i pieprzu. Zwijamy. Nie musi to być zawsze pergamin, może to być folia spożywcza do zwijania, jak najbardziej. Ok, jest. Dwie porcje ryby gotowe, konfitura gotowa. To musimy pamiętać jeszcze o jednym dodatku, ponieważ widzimy dynię, widzimy pomarańcze. Pora za nie się zabrać. Dynia, nieduży kawałek. Dynia ma piękny kolor i ona fantastycznie będzie grała z tą brązową soczewicą. Dynię kroję na kostkę i to taką nieco większą. Olej bezwonny rzepakowy, najlepszy. Pieprz, sól. Do przesmażonej dyni dodaję brązową soczewicę.
Rozgrzana patelnia, nieduża ilość oleju do smażenia ryby. Pierwsza porcja, identycznie czynię z drugą. Ryba się smaży, soczewica z dynią prawie gotowa, ale muszę coś zrobić, żeby to pachniało jeszcze bardziej i żeby smakowało. Przyprawa do dań z fasoli, co nie znaczy, że nadaje się tylko do fasoli. To przyprawa, która składa się z między innymi z cząbru, kminku i majeranku, czyli przypraw takich, które idealnie pasują, i oregano. Oregano, które nazywamy najczęściej też dzikim majerankiem, bo podobno tak jest. No, teraz to ja już mogę mówić, że to jest fajne. Super. Wyłączam palnik, dlatego że już jest tak naprawdę dynia z soczewicą gotowa. Jeszcze ją tylko wykończę, ale za chwilę. Nasza ryba. Proszę bardzo. Piękny, przyrumieniony kolor dorsza w boczku. Ten boczek spowoduje, że dorsz w środku będzie soczysty. Soczewica z dynią, brakuje mi tu soczystości. Uzyskam to używając świeżej pomarańczy. Filetuję ją z tego szkieletu, który został w pomarańczy. Jeszcze wycisnę z niego sok. Fileciki. Lubię aromat świeżej pomarańczy, dlatego pozwolę sobie dodać troszkę startej skórki pomarańczy. Kiełki rzodkiewki dosypiemy do soczewicy. A niech ma. Widzę, że ryba już jest gotowa. Dwa talerze. Jeden dla ciebie, drugi dla mnie. Jest majstersztyk. Super. Przepis na to danie i inne znajdziesz na naszej stronie Doradca Smaków. Zapraszam do kolejnego programu.